Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Mateusza spotykamy się z Jezusem, który to spotyka się z mieszkańcami Nazaretu, w którym się wychował, w którym żył. Z mieszkańcami, którzy uważają, że znają Jezusa. Przecież mówią, mieszkał wśród nas, wychowywał się, mieszkają tu jego krewni, przyjaciele, znajomi. A jednak nie widzą w Jezusie nikogo specjalnego, nie widzą w Jezusie kogoś niezwykłego. Widzą tylko i wyłącznie kolegę, przyjaciela, który razem z nimi żył, wychowywał się, mieszkańca Nazaretu. I kochani, my również spotykamy się z Chrystusem. Spotykamy się w czasie Eucharystii. Spotykamy się w czasie czytania Słowa Bożego, w psalmach, w czytaniach. Spotykamy się w końcu z Jezusem w sakramencie pokuty i pojednania, kiedy to Jezus odpuszcza nam nasze grzechy, kiedy to Jezus łączy nas ze swoim Ojcem w niebie. Spotykamy się z Jezusem na różnych imprezach, uroczystościach, mszach. Spotykamy się przede wszystkim z Jezusem w drugim człowieku. I jakie są te nasze spotkania? Czy jest to radość, że spotykam się z moim mistrzem? Czy jak często mówimy, z moim bratem? Czy idąc na Eucharystię niedzielną cieszę się, że spotkam się znowu z Jezusem, że przyjmę Jego ciało, Jego krew, że Jego słowo będzie dla mnie drogowskazem? Czy może traktuję to spotkanie jako coś obowiązkowego, bo ludzie będą mówić, bo tak wypada, taka tradycja? Kochani, postawmy sobie dzisiaj pytanie, jakie jest moje spotkanie z Jezusem Chrystusem? Co ja o Jezusie mówię, kiedy spotykam się z innymi i zaczynamy rozmawiać o Kościele, o Bogu, o Panu Jezusie? Jak ja traktuję moje spotkania z Jezusem? Jako coś radosnego, czy może jak właśnie niechciany obowiązek? Spróbujmy sobie dziś na to pytanie odpowiedzieć i cieszmy się ze spotkania z miłością, którą jest Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Pozdrawiam z Bogiem.